Zarabiamy na MMA. Pamiętaj, nie będzie żadnych Instagramów, Facebooków, innych wymysłów. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco i zarabiać, kliknij subskrybuj. Pozdrawiam. Walka Tomasz Narkun kontra Marcin Wójcik na KSW 39. To będzie dość kontrowersyjny zakład, natomiast ja uważam, jestem do niego bardzo pewny. Moim zdaniem zwycięsko z tego starcia wyjdzie Marcin Wójcik, ponieważ Marcin Wójcik po pierwsze ma dużo lepszą stójkę. Pamiętajcie, że żyrafa to jest człowiek, który no ze stójką wcześniej nie miał w ogóle kontaktu, pracuje nad nią, jest coraz lepsza i wystarcza na obecnych rywali. Natomiast Marcin Wójcik jest to człowiek o takiej sile, do tego takiej technice, takim poukładaniu. Tomasz Narkun jeszcze z nikim takim nie walczył. Tutaj sytuacja wygląda podobnie jak do walki Wrzoska. To znaczy, jeżeli Marcin Wójcik uda mu się utrzymać tę walkę w stójce, będzie punktował, jest dużo bardziej poukładany, w pewnym momencie pewnie nawet znokautuje Narkuna. W zapasach wydaje mi się, że te zapasy są bardzo solidne, na pewno wystarczające, żeby utrzymać tą walkę w stójce. Natomiast jeśli walka potoczy się w ten sposób, że Narkun sprowadzi to do parteru, Wójcik z tego nie wyjdzie. Jestem pewny, że tak się nie stanie, dlatego moje pieniądze idą na Marcina Wójcika. A tak między nami, pomyślcie, czy Narkun naprawdę jest aż tak dobry? Moim zdaniem Narkun jest bardzo przereklamowany. Pokazał to w walce z Goranem Reliciem, pokazał to wiele razy później. Przeciwników ostatnich nie miał zbyt mocnych. No i coś, co najbardziej mnie martwi, jeżeli chodzi o Narkuna, to to, że zaczyna robić się gwiazdą. Dlaczego mnie to martwi? Dlatego, że to jest KSW, więc wszystko jest możliwe. I w tej chwili, kiedy Mamed mówi o tym, że będzie walczyć w ACB, o tym, gdzie Popek, jeżeli przegra swoją walkę, to znika. Pudzian mówi oficjalnie, że tego jedna, ostatnia, może jeszcze jedna walka, to Narkun staje się taką gwiazdeczką, która lepiej gdyby nie przegrał. Dlatego trzymam kciuki, że Wójcik nie pozostawi decyzji sędziom i znokautuje Narkuna. Oprócz tego wszystkiego zachęcam bardzo serdecznie do lajkowania tego filmu, a przede wszystkim do zostawienia komentarzy, bo nikt nie jest alfą omegą, nikt wszystkich rozumów nie pozjadał. Zostawiajmy sobie tutaj informacje w komentarzach, zobaczmy, czy jest coś, o czym nie wiemy, a wie ktoś inny. Zapraszam do dyskusji i powiedzcie, co wy o tym myślicie, Narkun czy Wójcik?